Słyszysz Opel, myślisz rdza, a może odwrotnie. Myślisz rdza i podświadomie słyszysz, jak żre ona twojego Opla. W każdym razie ten problem istnieje i nie ma co udawać, że jest inaczej. Na pocieszenie można dodać, że popularny Opel nie jest niczym szczególnym, a wszyscy znamy przecież przypadki aut z tego okresu, na które wydawano wielokrotność ceny Astry, a kończyło się to podobnie. Astra 2 koroduje właściwie w podobnych miejscach co jej poprzedniczka, czyli na nadkolach kół, progach i w ogóle podłodze. No i właściwie w każdym innym miejscu, które zaliczyło jakiś fizyczny uszczerbek lakieru, jak uderzenie kamyka czy głębsze otarcie. W tym przypadku powiedzenie jak dbasz, tak masz jest jak najbardziej na miejscu. Jeśli jesteś właścicielem Astry, zaprzyjaźnij się z jakimś blacharzem lakiernikiem albo naucz się samemu robić drobne zaprawki. Ja wypróbowałem oba sposoby. Pierwszy dosyć całościowy, bo kilka elementów było naprawianych na raz. Starczyło to na kilka lat. W tym czasie Astra zdążyła zrównać się wartością ze średniej klasy rowerem, a ponieważ naprawy blacharskie kosztują niemało, kolejną naprawą postanowiłem zająć się sam. O ile usunięcie rdzy, miejscowa naprawa i przygotowanie do lakierowania poszło mi nieźle, to już próby wpylenia się w stary lakier o tak wymagającym kolorze, jakim jest srebrny, nie da się uznać za udaną, co powoduje, że podczas spoglądania w kierunku jednego z naprawianych miejsc mój nastrój ulega nagłemu pogorszeniu.